Cześć, młodzi artyści z województwa lubelskiego. Czy wiecie, jak nasz region zmienia się dzięki funduszom europejskim? Pokażcie nam, jak wy to widzicie. Z okazji dwudziestolecia wstąpienia Polski do Unii Europejskiej zapraszamy do udziału w piątej edycji konkursu plastycznego "Lubelskie Pięknieje. Jak fundusze europejskie zmieniają Twoją okolicę". W konkursie czekają na Was nagrody rzeczowe oraz vouchery do interesujących miejsc, które powstały dzięki funduszom europejskim. Wystarczy, że pokażecie, jak fundusze europejskie zmieniły Waszą okolicę. Czekamy na Wasze obrazy. To doskonała okazja, aby podzielić się kreatywnością i zdobyć super nagrody. Konkurs jest skierowany do uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych z województwa lubelskiego. Na Wasze prace czekamy do 30 września. To proste. Wystarczy przesłać swoją pracę na adres: Urząd Marszałkowski Województwa Lubelskiego w Lublinie, Departament Zarządzania Programami Regionalnymi, ulica Stefczyka 3B, 20-151 Lublin. Szczegóły znajdziecie na naszej stronie www.funduszeue.lubelskie.pl. Materiał współfinansowany ze środków Unii Europejskiej.